Państwu! Jak na was patrzę, to jestem przekonany, że wygramy te wybory, słuchajcie. Na sto procent. Słuchajcie, jest bardzo blisko. Łeb w łeb. I to znaczy, że musimy się naprawdę zmobilizować na tej ostatniej prostej. Musimy przekonywać wszystkich przyjaciół, sąsiadów, wszystkich nieprzekonanych. I w momencie, kiedy pójdziemy razem na wybory już za dziesięć dni, to zwyciężymy! Drodzy Państwo, słuchajcie, jest bardzo blisko i to, co najważniejsze, to, że olbrzymia większość Polek i Polaków, pięćdziesiąt siedem procent opowiedziało się za zmianą i mamy szansę na tę prawdziwą zmianę. Że dwa miesiące temu wszyscy przede wszystkim martwiliśmy się o dzień jutrzejszy, o zdrowie, martwiliśmy się o bezpieczeństwo. Dzisiaj dalej się martwimy o zdrowie i bezpieczeństwo, ale wstąpiła w nas energia. Jesteśmy naprawdę zmobilizowani, zmobilizowani do tego, żeby wygrać te wybory. I to, co najważniejsze, słuchajcie, to to, że jak kiedyś było dwadzieścia siedem jeden, to teraz jest dziesięć jeden, bo było aż dziesięciu kandydatów opozycyjnych. I dzisiaj jak wszyscy razem zbierzemy te siły razem, to absolutnie wygramy! Zajmować się tematami zastępczymi, ciągle patrzeć wstecz, a dzisiaj trzeba myśleć o dniu jutrzejszym. I dzisiaj właśnie z Szymonem Hołownią daliśmy przykład, że można patrzeć w przyszłość. Dziękuję bardzo, panie Szymonie! Bo dzisiaj, słuchajcie, wszyscy mamy dosyć już tych sporów, które zostały dawno rozstrzygnięte. Nie wiem, czy słyszeliście ostatnio pana premiera, jak pan premier mówił o tym, co było trzynaście lat temu. Bo ciągle no... Dzisiaj słyszymy zapowiedź, że być może będą nowe podatki. Takie pytania trzeba, panie prezydencie, zadawać. Proszę się nie bać, proszę zadać te pytania swoim koleżankom i kolegom partyjnym. Czy znowu będą nam szykowali nowe podatki, nowe obciążenia? Bo na pewno rząd coś ukrywa i tę prawdę trzeba odkryć. Uwaga, spokojnie, spokojnie, panie państwo. Nie, bez autografu. Dobry.